O, idealnie.
Dawaj tego kopra, chodź tu.
Czekaj, ja tu kładki stawiam. Tu kładeczka i tu kładeczka i tu oczywiście braknie mi, kurde.
Oła.
Czekaj, musimy to zabudować. Rusz dupę!
Rusz.
Murzyn, to nie jest tak łatwo, że ty sobie staniesz i jest git, majonez. No, nara. I tu jeszcze musimy się troszeczkę wkopać. O, i jest zajebiście. No z tej strony akurat nie musisz zabudować, po prostu z tej strony są platformy.
Będzie ładniej.
Stradniej, nie ładniej. Teraz jest ładniej. Dobrze, już idę na swoją stronę. Już, bo poganiasz mnie. Ale Jesus Christ, jak daleko może być do piekła?
No, jeszcze długo będziemy kopać.
O, jeszcze się otoczenie z tyłu nie zmieniło.
No.
Ale niebawem. O, dużo ziemi. Fajnie. Ziemia jest dobra do kopania, zajebiście dobra.
No już nie.
Ale wiesz, jak będzie fajnie już kurna mieć drillo.
Choćby ten złoty ten. Znaczy nie złoty kilof, tylko ten z piekła, wyszedł z tego bloku, z bloku z piekła.
Ta złote kierpce. No, no. Ta złote kierpce.
O, patrz.
Widzę. I mamy dużą dziurę pod nami. Szlak. O, dziękuję.
Trzymaj się.
Trzymaj się ramy, bo się... To się nie posramy. Dobra, przejście.
Skiczowałem się, what the fuck.
Ja tu twardo robię przejście. O, zajebiście.
No to mamy duży spad w dół, powiem.
Tak?
Aha.
Bardzo duży.
No.
Nie jest taki duży, co ty gadasz.
Czy tak, że nie widzę tam, nie, tego dołu.
Aha. Czekaj, tu jest ścianka.
Fuck you.
Nie fuck you, tylko buduję. Ty to byś chciał się tylko pieprzyć.
O! Nie tam! O, bo dobra, już lecę.
Leć już w siną dal, w siną dal, w siną dal.
Żeby nam to skurczysyństwo też tak nie latało, więc dlatego to robię.
Tamten kobel zniszcz u góry.
Aha.
Bo zapomnimy o nim i wiesz, śmierć na miejscu. No co ty gadasz? Patrz, jak zajebiście tu jest zrobione.
A dobra. Nie, to prawa strona nie widziałem, ale wiem, jak wygląda lewa.
Okej. Ale zbieraj surowce, leniu.
Zbieram, bombka tu jest.
No, srąbka, bombka.
Aż 3 bombki.
Jej, nice. A upartego można byłoby to wszystko... To nie zboczyliśmy z trasy?
No, czekaj, bo tak się jeszcze pomylimy i lepiej chwila.
No właśnie, dobrze jest.
Okej.
Ciemno.
Ciemno i dziura.
Boję się. Jeb, słyszysz to?
No, słyszałem, coś wybuchło. Ile tam jest surowców?
O, Big Mama! Boję się Big Mamy.
Oh my god. Patrz, ile z żelaza.
Patrz, ile kopru.
A zbieraj.
Patrz, ile Big Mamy. Gin Big Mama.
Ej, trzeba będzie poeksplorować jednak te jaskinie trochę, bo to jest wymagane.
Chodź.
Ej, ta gra jest po prostu za bardzo wciągająca.
Koper, koper, koper.
Koper, koper. Tu, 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 tu.
Ptaszek. Czyli no.
Oh no. Mam za dużo syfu. Mam feather, bottle. Co ja mogę wyjebać? Throwing knife, twój cholera.
Ty. O, tu jest żelazo. Nie, silver. O, mamy pod sobą te niebieskie główienko.
Jakie niebieskie główienko pod sobą mamy?
Te grzyby niebieskie.
Tak?
O!
O, zajebiście.
Jeszcze złota skrzynka.
Co?
Złota skrzynka, złota skrzynka jest tutaj. I mnie zaraz zabije slime.
To jest.
What the fuck, ja ginę, serio.
My tu musieliśmy być, ponieważ albo coś tu wybuchło.
No przed chwilą coś wybuchało, nie słyszałeś.
No właśnie widzę, że...
O! O! Mam Hermesa buty! O!
Nie odzywaj się. Nie odzywaj się, bo i tak cię już nie lubię.
Zostałem ci w skrzynce tylko o, jeden dynamit, aż sobie wezmę. Nie chcę dirtu, weźmiemy złotko.
Ta pewnie, jasne, nachapcz się tam, kurna. Niech się dupa szczeli, kurna.
Niech... Ty. Mogę to włożyć tu? Nie mogę.
Już nie jesteśmy kolegami, zobaczysz.
<laughs>
Za dużo zbierasz dobrych rzeczy. Ale grzyby zbieraj.
Czekaj, Archery. O, jedno złoto. No jedno złoto chcę włożyć, no.
Grzyby zbieraj, bo będą nam potrzebne. Zrobimy sobie kompot.
Jeden silver ore. A silver ore też nie mogę wkładać tu. Demonitory mogę?
Hup, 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 tit.
Też nie. To co mogę w końcu tam włożyć? Bo mi się miejsce...
A włóż sobie co chcesz.
Nie.
No.
Aha, dobra, już nie muszę. Jak chcesz, to możesz wziąć potem to.
Jaki gnój.
Patrz, druga złota skrzynka!
O, mam mirror magic. <laughs>
A, ja też mam nawet dwa.
Nice. Dobra. Golda sobie mogę przełożyć. Mam za to TNT tutaj, trochę życia. Feather Falling Potion, zajebiście. Glow sticky. Zostawiam.
Throwing knife wyrzucam. What the fuck, to tak fajnie lata, ja to wyrzucam. Nie.
Corrupt Seeds. O, nie zostawiłem sobie rzeczy. To mogę wyjebać, bo to mi nie będzie potrzebne.
Glowing mushroom.
Ty tą skrzynkę z dołu zebrałeś?
Nie, bo nie ma miejsca.
A co tam jest?
Coś tam włożyłem jeszcze do niej.
Aha, okej. To czekaj.
What the Big Mama!
Nara.
<laughs> Jeb.
Jebnęło równo. Drewno się nam przyda akurat.
Do ciebie poleciały.
Idę. I patrz.
Ty zbierasz złote skrzynki?
Nie, ale widzisz tą złotą skrzynkę? Na pół jest przypołowiona. Widzisz?
U mnie jest tylko 1/4.
Patrz, jestem niewidzialny.
No widzę. Nie, bo tam bloki leżą zniszczone.
A jakie te buty są? Wither Falling, czekaj.
To sobie wypiję.
Jak one działają? What the fuck?
Feather falling. Zebrałeś tego?
Nie, Hermet Boots.
Czemu nie zebrałeś tego, kurna debilu?
No bo miejsca nie mam.
Jasne. Glasa mogę wypieprzyć. O, Planket Wall. To w zasadzie się nam może przydać.
Czekaj, bo ja muszę wyczaić, jak te buty działają.
Feather falling? Boots masz?
Nie, Hermet.
A to jak przez dłuższy kawałek biegniesz po prostym, to się rozpędzasz bardziej.
Hermes.
Blink Rod. Coś czuję, że to musimy zostawić sobie.
Jakaś fajna potka czuję.
To mogę wypieprzyć. Woodbeam to w sumie też.
Aha, spoko, jestem niewidzialny.
Dobra, srał pies to.
Jestem w tobie, nie mam ryja.
Jestem w tobie. Tylko nie za głęboko wchodź.
Dobra, ale wiesz, gdzie my mamy kopać dokładnie?
No spoko, ale wyszedłem. Ja na razie tu rozświetlam. Wiem, że rozświetlali... Ups. Fail?
Fuck! Tu traf. Nie tak.
What the fuck, co tu stół robi?
No nie trafię w to. O, no.
Czekaj, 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 mam pomysł. O, zajebiście. Zaraz trochę wody się pozbędziemy.
O, jest. Jedną pochodniałkę postaw tu.
Grzybiałki zbieram.
Ja też pozbierałem trochę, tego powyrzucałem kilka rzeczy.
To możesz mi trochę grzybów dać, bo tobie to nie będzie potrzebne. I lepiej, żeby, wiesz, jakoś racjonalnie rozdzielać.
Nie będziesz miał.
Musimy znaleźć, gdzie mamy tą naszą dziurę, bo nasza dziura jest najważniejsza.
Właśnie jej szukam.
Okej.
I chyba znalazłem. No znalazłem.
Tak?
Mhm. Nie sięgam do niej. Mam za krótkiego. O.
Oj, oj.
Fuck!
No siema.
O, tu jest.
Tu jest, aha, czyli... Czekaj, czekaj. To sobie poprowadzimy w takim wypadku tędy. O, zajebiście. Czekaj, bo... O, chcę to zrobić. Poprowadzić po prostu całą ściankę, żeby wiedzieć mniej więcej, gdzie mamy... No patrz, co za suka.
Ciemno. O.
No, złaź na dół. Zabij gnoja. Zaraz ci tu podstawię tego. No jak to się nazywa?
Nie wiem. Fuck!
Brawo, murzyn. Nie strzelaj tym w górę, tylko na boki, nie?
Tak to się robi. Tak, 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 tak. O. <laughs>
Tak, tak, tak. Ucz teraz widzów, żeby nie robili tak, jak ty robisz.
Wcale nie.
No nie, ani trochę.
Nie będziemy tam spadać.
Ej, czemu tu jest dziura zostawiona? To powinno być
Ja czuję, że tak czy inaczej się zabijemy, o to nie będziemy spadać. No ale co tam?
O co się zabijemy?
No nie wiem, o coś tam się zabijemy.
No ty to na pewno.
Nie sięgam do tej wody.
Gorzej, że... Masz jeszcze jakieś drewno przy sobie?
Jest, a co?
To dobrze, bo będziemy go potrzebować na te kładki. Dzięki, że tu rozświetlasz.
No właśnie chciałem rozświetlić. Czekaj, teraz glowsticka.
Naciskasz shift na pustej przestrzeni i masz.
Dobra.
Dobra, no dobra. Szlak, to jest woda, trzeba będzie ją odpompować stąd.
O nie, kołboły.
Dzięki, jesteś wredny.
Wredny Mandzio.
Oh no! O, a, ha, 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 głupio ci teraz. Dobra.
Tak, tak, tak. O.
To ja tu sobie troszkę pokopię, odpompuję tą wodę z góry, co byśmy się nie musieli męczyć.
Dobra. Dobra, tak, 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 tak.
Widzisz, jak to pięknie robię? Widzisz? Czekaj. Powietrze.
Się męczysz.
Nie męczysz, patrz jak przelałem wszystko. Murzyn! Wredna suczo, nie!
A zresztą co ja będę się męczył z tym? Lepiej uciekaj przez to, no. Czekaj, bo nie trafię dobrze.
Dzięki, wiesz, że już nam tylko popsułeś plany?
Jep!
No i ta woda idealnie nam już wyminęła całą tą dziurę, którą tu mieliśmy, a ty ją tylko powiększyłeś teraz, ale widzę, że spłynęła dalej. No dobra, udało ci się.
No, jest dobrze. I co? No, a to było specjalnie, to było mierzone. Ja wiedziałem, że tak zrobi.
A, jasne, jasne.
To była fizyka w mojej głowie akurat.
No ta twoja fizyka zawodzi.
<laughs>
No leć fizyko na dół, na co czekasz?
Nie. Bo tutaj jest...
Przecież umiesz fizykę. No i tego syfu trzeba trochę pozbierać.
Lecę! Nie, nie lecę. Boję się. Nie rób tego. Co tam jest?
Au, au, złoto.
No.
Złoto i skrzynka. Ha!
O, piranie!
Jest łuk, jest Spelunker Potion. Fuck me, fuck me jest.
To jest to gówno, co widzisz ten?
Tak.
W ciemnościach? O, zarobiliście.
Tak. I pochodnie są. Chcesz bumerang?
Mam ten ulepszony.
No ja też właśnie.
Fuck, fuck, nie mam miejsca na złoto, a złoto jest tak bardzo ważne, tak bardzo, nie wiem co to jest, użyję. Będę żygał?
Ja na razie Spelunker sobie daruję, później sobie trochę poużywam.
<laughs> Na 5 minut mam jakieś... A, swobodne opadanie, jakie fajne, pa.
Mam dwie te potki.
Uuu.
Co mogę wyjebać? Mogę wyjebać shurikeny, bo nie będą mi potrzebne.
Co tu mamy? Mamy tu coś?
Czemu tej wody nie odprowadziłeś jeszcze na bok, co?
Nie wiem, bo swobodnie opadam. I jest to fajne, bo czuję się jak zjarany.
Jak zjarany, tak?
What the fuck?
Okej. Nie pij więcej, bo ci szkodzi. O, zajebiście.
Nie ma, nie przelecisz.
Pozbyliśmy się wody. O, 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 dosikałem tam ładnie.
To się leci.
Nie wiem, jak tam u góry jest. Pasuje, żebyś poprowadził tam ściankę od tego, bo nie wiem, jak my mamy kopać, a na razie kopię dosyć szeroko. Słyszysz?
No właśnie robię to.
Git. Bo myślałem, że informacja jeszcze nie została przetworzona.
Cicho.
O, zabiłem flaczki.
No, nie da się. No.
Czekaj, w zasadzie nie kopię dalej, bo...
No, traf, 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 fuck.
Aha, czyli w prawo jednak. Czyli, że tutaj? Tak? Tak, dobrze. To ty będziesz teraz lewą stronę kasował. Czyli w zasadzie kopiesz sobie na szybko. Widzisz, jak masz łatwo?
Ej.
Widzisz? Widzisz? Ułatwiam ci życie, a ty nic. Nawet nie podziękujesz. Taki wredny jesteś. To co? Kolejna dziura. Może będzie kolejna skrzynka.
Spadaj szybciej.
Tak, jest kolejna skrzynka, dziękuję.
Złota?
Tak.
Skurczysyn.
I statua. I mam Cloud in the Bottle. Fuck yes.
No, ten też to mam.
I Thorns Potion.
Ale dużo tego jest po drodze w ogóle.
I Feather Falling Potion. I na życie lepsze miksturki. A tego Thorns Attackers also take damage. A wypiję sobie teraz.
Dużo tego jest tutaj. Tych bibliotek.
To nie są biblioteki, to są opuszczone kopalnie.
No dobra.
O, ktoś inteligentnie drzwi tu zamontował. Bardzo ładnie.
Ciemność powstała.
O, szlak. Musimy jakąś skrzynkę stąd przetransportować. No i okej, już. No. Rozbijaj, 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 dziadu.
Nie! O!
Co o?
No.
Masz jeszcze jakieś bomby, dynamity albo coś w ten deseń?
Bomby.
No.
Czyli, że w dół.
No.
Czyli, że teraz.
Tak.
Czyli, że leci. Czyli, że leci.
Perfekt.
Czyli, że leci. Czyli, że leci. Spam, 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 spam.
Dobra, dobra. Bo tak to będą lecieć pod kątem.
<laughs>
Widzisz, żeś narobił.
A, nie trafił.
U. Świeci się coś na fioletowo, zbieram.
Demonit.
Nie demonit, jakieś kamienie szlachetne. O, gnój. Jeden wredny. O, znowu fioletowe. O, pięknie, ale będziemy bogaci. Ametyst. Ametyst, fajna sprawa. Gdzie jest? Gdzie jest paszczaku? A, głupio ci teraz. Hehehe. U. Czy to są... A, diamenty.
Cheatuch.
Wile powder niestety musi zginąć, bo mamy go i tak pod dostatkiem. Trudno się mówi. Jep, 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 jep. Przechodź dalej. Dobrze sobie tak poeksplorować, nie powiem.
Kopu, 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 cały czas kopu, kopu, kopu.
Kopuj, kopuj, kopuj. Dobrze ci idzie. Teraz ty trochę popracujesz.
Na wysokościach robię.
Tam jest kolejny biom grzybowy.
Idź, bo może być ten kopalnia.
No lecę. Ale fajnie, kurna, mieć tą Cloud in Battle. O! Mamy więcej żelaza, żelazo, żelazo, żelazo. Niech cierpią wszyscy słuchacze żelazo. Oni tak już pewnie dawno przestali oglądać to. <laughs> Wiesz co, może byśmy jakiś piec zmontowali.
Wiesz co, nie wiem czy jest sens, bo akurat kopię już dalej. O, fuck.
Jest, bo poprzepalam sobie trochę rzeczy i będzie łatwiej cokolwiek zrobić. Ale z drugiej strony przydałby się nam więcej gwiazdek. I to tak cholernie.
No ja w ogóle many nie mam.
No ja też nie mam właśnie.
A przynajmniej mielibyśmy jak wracać do domu.
No. O tym właśnie pomyślałem. Yo.
Jo.
Znając ciebie, to ja to muszę przekopać, tak?
Tak.
Dobrze, to tam się ciemno zrobi. Wszystkie moje pochodnie pójdą. Jebie. A, może nie wszystkie. Daj to.
Można kopać tu dalej.
Idę do ciebie, do ciebie idę. O, woda.
Dziękuję.
Proszę. Zawsze do usług.
No ale jest dobrze, bo akurat tak sam raz.
No, ani się nie topimy, a jeżeli...
No.
Aha, dobra, już nieważne.
No, to już nie.
Już nie będzie z nami. A jednak będzie. Ale przynajmniej to, że na wodzie fajnie można opadać.
Czekaj, ja robię te swoje te ściany tutaj.
A rób. A rób, jeżeli tylko potrzebujesz. O, chłopie, widzisz to na dole? Widzisz? Widzisz?
Jeszcze nie.
Jesteśmy przy piekle. Zajęło nam to tylko 40 minut.
O! Już! <laughs> Fuck.
Fuck yes, fuck yes, fuck yes.
No, a przekopiemy się ten?
Ej, what the fuck.
Da radę Fuck. Da radę przekopać obsydian ten?
No. Nie wiem właśnie.
Tym kilofem? O!
What the fuck?
<laughs>
<laughs> Jaka sucz wredna. Jakie wejście smoka zrobiła. Ej, co ty kurna robisz?
No czekaj, bo to jest woda. Dlatego będę sprawdzał.
O, tam masz jakiś ten, potion.
Invisibility, chcesz, to wiesz.
Co za potion jest?
5 rat i chyba nie da rady.
Nie, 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 to nawet nie próbuj.
Panie, ja tu może się przekopię, a ty mi tutaj...
Co to za potion był? Potion, Invisibility Potion.
Użyj, będziesz niewidzialny. O. <laughs>
Zassałem seal bloki.
Nie da rady, musimy mieć lepsze kilofy.
No musimy.
O, Blood Moon.
O.
Fuck.
Nie, niedobrze będzie teraz wrócić, bo będzie atak zombie.
No.
Dobra, ja kopię lewo. O Jesus, żeśmy się nakopali. O, dużo fioletowego.
O, ładnie.
Moje. Moje, bo mam to w EQ.
To wiesz, bo ja nie mam miejsca. A co to w ogóle jest?
Silver mamy pod nami jeszcze. To jest ametyst, proszę pana.
Aha.